Witam w kolejnym odcinku. Tym razem beta test znowu, tylko że tym razem B R. Tak, od razu przejdźmy, nowy tryb będzie Sniper Challenge, tylko że Blackout. Od razu mówię, że zapomniałem, sto procent gwarantowany Arctic będzie. Bo wcześniej był Izolat, Sniper Izolat, byli, czyli pięćdziesiąt graczy, Warfare i normalny Blackout, ale na Blackout nie było nic nowego. Dzisiaj pokażę, no i muszę wam pokazać Sniper Challenge, bo same snajperki, po prostu pokażę nowości, co zostało wprowadzone do Battle Royale. Co, zapraszam do oglądania. Dobra, tutaj jak działa niektóre rzeczy. Tak, jak działa jetpack. <laughs> Pumpet. <laughs> Tak już widzicie, tutaj macie opisany Recovery Speed, Pump Up, Gate, Jumping, Shooting, R, Speed, et cetera. No to jak widzicie, to po prostu możemy unosić się. A to nam daje po prostu dłuższe użycie przez chwilę i przyspiesza nam. I wtedy możemy dłużej latać. Więc chociaż jakiś plus, że możemy bez używania tego już odrobinkę latać. Zaraz przejdziemy do czelności tego, czyli jak będzie w powietrzu. A tylko od razu ja polecam, to jest u mnie klasyka. Damage number F O V na maksa i F O V na maksa. To jest po prostu klasyka tutaj. Tutaj też to włączę. Jak widzicie, no tutaj kolor się zmienił na, na czerwono, na czerwone teraz. Ech, moje słownictwo jest okropne. Zauważyłem, że grafika się moim zdaniem zmieniła, że jakby mapę przyjemnie się oglądało. Nie wiem, takie odczucie mam po prostu, że... A, chyba już wiem dlaczego. Mhm. No. W sumie wolałem tamtą, tamte ładniej się wyglądało. Dobra. <coughs> Nie no, już możemy latać, noża nie możemy. Tak, co nowego? Jak widzicie, trochę grafika się zmieniła. I to jest plus. To jest gameplay, więc dlatego nie będę tutaj już robił cień za bardzo, bo po co? Tutaj coś się świeci na czerwono.
Aha, okej. Dobra, nie wiem, co to jest. Ale dobra. Jakieś wybuchy? Był event wcześniejszy, więc zrozumiem, ale czemu to dalej jest? To nie mam, nie mam pytań. Z tym nie mogę nic zrobić. O kurde, dobra. Muszę. Trochę ciężko mi się gra. Nie mam ustawione jeszcze. Armorek zdjęty. Chodź. Jeszcze gdzieś jakiś przeciwnik? O, wy to od razu widzieliście pewnie nową rzecz, więc szybko tutaj kontrol, albo w sumie zrobię cięcie. Nie wiem, po co to jest, bo to jest, mówię, po prostu recenzja. Skrzynki świecą się i po przeszukaniu ich, no to już wiem, po co to jest. <laughs> Po przeszukaniu, dobra, już wiem. Nie, wierzę, jakieś przysłowie. Dobra, więc tak, po prostu świecą na zielono i jak się po prostu przeszuka, to wtedy się nie świecą, to się to pomaga. Na przykład, że jeśli to przeszukaliście, więc po co macie tu przychodzić? Przeciwnik do mnie gdzieś nawalał? Hmm. A tam siedzi. Ale urwał. No niebiesko świeci wtedy, kiedy jest niebieski, niebieska dana rzecz. Jak widzicie, przecież wziąłem po prostu... Inaczej, może nie działa, że przeszukałem, tylko jeśli jest coś legendarnego, mitycznego, może niebieskiego, to wtedy kolor chyba świeci. Mówię jeszcze, nie, nie wiem, jak to działa. Nie wiem, czy to była za informacja i po co mi jest, ale okej. Okay. A tutaj tę rakietę wystrzelili. <coughs> Co nie? Okej. O, dobra, kolejna rzecz, jaką zauważyłem, to na temat tego jetpacka, więc tak. Mogę albo latać, albo, uwaga, mogę, tylko niech mi się to naładuje.
Po prostu od razu wystrzelić się, dobra. Co się dzieje po użyciu? Kiedy klikniemy po użyciu, to wtedy mam duszę. Szybciej mi się ładuje i znów mam. Dopóki mi się nie, to nie skończy, już chyba wiecie, o co chodzi. Teraz znowu mogę. Po prostu sobie po prostu latam i tyle. Teraz nie mogę użyć, zobaczmy na kamerze drugiej. Nie no, to fajnie wygląda. Ciekawe, czy będzie damage upadku. Zobaczę. Tylko jeśli mi się uda. Bo mówię, jeszcze nie mam pojęcia, jak to dokładnie działa. No, po prostu mogę się wystrzelić w sekundę, dobra. Jak się kliknie dwa razy, to po prostu polecisz automatycznie do góry. To, że to trochę denerwuje, jak tak lata to przez cały czas. Uwaga, ciekawe, czy mogę oglądać broń. A, niby klikam, oglądam broń, ale nie oglądam. Z drugiej perspektywy to tylko jest. Niby fajne, bo zobaczcie, do takiego budynku teraz mogę się dostać. O, tutaj widać, że to jest zielony park. No i dostałem się bez problemu. To jest bardziej do podjazdów, dobra. Zobaczmy. No, zielony park. Wziąłem i nie ma już. Dobra. Na temat celności. Zobaczmy, tak wygląda celność tego. Czy ja dobrze zauważyłem, że... Okej. Chyba to działa tak, że po prostu... Czekaj. Celność mam zmniejszoną. <coughs> Sorry, że kaszel. Nie no, to nawet mogę zrobić spoko. Shotgunem do podjazdów takich. To nawet spoko, nie no, no spoko jest ten jetpack. Dobry. Jeszcze nie ma w Call of Duty Mobile Global. Byłem dzisiaj, logowałem się, jeszcze nie ma. Więc jest można przetestować. Gra jest bardziej zoptymalizowana.
I z tego jestem bardzo zadowolony, bo... O, mogę włączyć sobie lotnię, kiedy jestem na jetpacku. To jest fajne. Dobrze. Zrozumiałem? Hop. Nie, muszę być na danej wysokości. Dobra, wezmę pojazd i, do, i jadę na podjazd jakiegoś gracza. Zmieniła się sterowność pojazdów. Tak mi się zdaje, nie wiem. Nie masz problemu z taką skrętnością. Wszystko się nagrywa? Mhm. Czekaj, zrobię podjazd komuś. Oj, coś czuję, że ta broń jest, będzie, będzie bardzo dobra. Ona dostała buffa jak nic. O, tutaj ma epicki perk. A nie, nie, perk, to nie musi być perk. <laughs> Po prostu armorek chłop miał. Epicki. Biorę, biorę wszyściutko. Dobra, i jadę na podjazd. Hmm. Co by to jeszcze zrobić? O, w końcu naprawili to, bo kiedyś po prostu można było wjeżdżać tak jak się chce, a teraz to jest problem z wjechaniem. No bo czołgiem bym wjechał. Ale to nie ma problemu. Pewnie po ulepszeniu będę miał po prostu lepszą celność podczas skoku. Teraz chyba się zbugowało, bo byłem za wysoko. O, przeciwnik jest. To zrobimy podjazd. To trochę ciężko się z tego strzela, strzela, ale okej. Przeciwnik? Nie no, R R P G jest dobre. Kurde, to jest bardzo dobra broń. No, no, uwielbiam ten jetpack. To jest coś pięknego. No, z tym pingiem to ciągle problemy są. <coughs> Jeszcze naprawmy armorek.
Dobra. Fajnie, że mogę używać tego jetpacka, kiedy na tym użyję tej umiejętności i to lubię. Dobra, wezmę moje bronie. Mm. Raygun. Wi- wiem, widzę przeciwnika, tylko chcę coś zrobić. Ile przeciwników idzie. Dobra, dawać na nich. Chodź. Tylko spróbuję go zdjąć. No mojego zdjąłem. Może z epickiego widzę. Dobra, biorę. Epickiego plecaka. A no to to. I będzie się świecił. Dobra, to od razu jak jest przeszukany, to nie pokazuję. Nie, poko- nie zmienia koloru. Jak po prostu wezmę wszystko niebie- niebieskie i epickie. Przeciwnik gdzieś poszedł sobie. Ja jeszcze poczekam. Się z nim pobawię. Jak mogę, to... Gdzie on poszedł? No po prostu go zabiję. Dalej nie mam ustawionego, ale już chociaż coś mam. Dobra, na szybko się ustawię. Nie będę już żadnych cięć robił, po prostu to przesunę.
No, ale jeszcze nie ustawiłem. To tutaj musi iść, to tutaj. To musi bardziej iść tutaj. To muszę zwiększyć na pewno. Save. No. Już coś tam ustawiłem. Animacja taka jaka była. Albo jeszcze mogę coś ustawić sobie. Wezmę tą jedną rzecz. O. Od razu lepiej. No i patrzę, jeszcze po prostu tutaj o tak na luzie prosto wejdę. Bardzo spoko opcja. Chodź, klik. Pójdę sobie tutaj. Albo tutaj. O. Przeciwnik. Kurde, trochę ciężko się strzela. No i teraz patrzcie, robię podjazd. No i no i wygrałem. No dobra, to był krótki, może nie najlepszy film, ale po prostu tutaj pokazuję, co nowego jest. Dobra, to dziękuję za oglądanie. Jeśli ktokolwiek to obejrzy, no to na razie tutaj macie. Może nie w skrócie, ale co będzie nowego. No to cześć.